Kolejny dzień na Szkolnej. Kolejny dzień na Szkolnej, której nie ma. Ale okolice dalej są, dlatego mój kanał od początku nazywał się Jakalice, bo moim zdaniem to, co się dzieje wokoło, to jest nawet ciekawsze niż sama Szkolna. W ogóle można by zrobić taką chyba nagrodę, która... O, ciuchland otwarty, idę do ciuchlandu. Żartowałem. Yy, można by zrobić taką nagrodę na najbardziej normalnego, najbardziej sympatycznego yy, człowieka yy, z okolic, z okolic Szkolnej siedemnaście, bez nałogów, bez uzależnień. Yy, bo ja wiem, kto wygra. <laughs> No ja oczywiście, no. No i tego mi wszyscy zazdroszczą, naprawdę, no. Nie żaden czubek, nie żaden frajer, nieuzależniony od papierosów, od alkoholu, od ćpania, od urojeń, od mitomanii, no po prostu, no. Ja widzę, że tu Łukaszek od rana znowu sobota, kurna, ludzie gdzieś co idą, jadą na spacery, ze znajomymi się spotkać, coś zwiedzić, coś zobaczyć, coś poznać, a zaszczany menel bez prawa jazdy znowu będzie siedzieć całą sobotę i niedzielę w tej norze, w tym mieszkaniu opiekunki, w tym starym bloku, gdzie tam jeszcze ksylolit jest w ścianach, trujący rakotwórczy związek, który zatruwa umysły ludzi i tak dalej, nie? Więc no dramat, po prostu, po prostu dramat, nie? Już tam się podnieca, tam na przykład obejrzał mój filmik i już wpis robi i się cieszy, się cieszy jak dziecko, że, że ja o nim wspomniałem. Wiecie, to tak jak kurna, no taki niespełniony, niespełniony psychofan, który żyje życiem swoich idoli, nie? Że o, opluł mnie, kurna. E, wspomniał, teraz ja go spróbuję opluć, obrzucę go kebabem, będę miał co pokazać na kanale, będę miał milion wyświetleń. E, dlatego, że coś powiedziałem, napisałem o Rafale i tak dalej, i tak dalej, nie? E, na przykład ja mu tam wytknąłem, że nawet jak ktoś nie musi znać prawdy, nie tylko wystarczy logicznie pomyśleć, posłuchać tego, co on mówi i od razu z samej logiki wynika, że on kłamie, sam sobie potrafi w jednym zdaniu zaprzeczyć, bo coś tam mówił na przykład, że Kononowicz nie dostawał żadnych pieniędzy z kanału Mleczny Człowiek, a za chwilę mówi, że jak Jacek mu przywoził zakupy, to Kononowicz musiał płacić dwieście czy trzysta złotych za te zakupy, oddawał paragony i tak dalej, nie?
Pokazywał i Kononowicz mu płacił, nie? Więc skąd on miałby pieniądze, mówię, skoro nie zarabiał, przecież nie pracował, nie miał renty i emerytury. Skąd miałby pieniądze, jak jedyne źródło jego utrzymania, jedyne miejsce, które mu płaciło, to kanał Mleczny Człowiek, nie? Więc sam sobie zaprzecza, nie? Bo mówi, że przecież kanał Mleczny Człowiek jego zdaniem niby nic mu nie płacił, nie? No to płacił czy nie płacił, no. Się zastanówcie sami, nie? Jak sam sobie potrafi zaprzeczyć w jednym zdaniu. I tak samo opowiadałem, że gada jakieś bzdury na przykład o tym, że ja rzekomo ojca zmarłego trzymam od kilku miesięcy w zamrażarce i pobieram na, za niego emeryturę. Po czym idzie do gazety mediów i potem dziennikarze pytają, a kto to jest ten Łukasz W? I wszyscy mówią, taki chory psychicznie człowiek, który nie odróżnia po prostu swoich urojeń i mitomanii, patologicznych kłamstwa od rzeczywistości, nie? No przecież to łatwo jest sprawdzić, nie? No jak ktoś kłamie w jednej rzeczy, to tak samo nie jest wiarygodny w innych rzeczach, więc jak kłamie notorycznie w jakichś tam innych historiach, to kto mu uwierzy w to, co on mówi na temat Szkolnej siedemnaście? No nikt mu nie uwierzy, bo to wszystko są oczywiście mitomańskie bzdury, nie? Więc taka to jest prawda, no. Taka to jest właśnie prawda o Łukaszku. A może zajedziemy sobie, sprawdzimy w komisie jedną rzecz. Zrobimy reklamę dla komisji przy okazji. Hulajnoga, niebezpieczna sprawa. A, zamknięty. O cholera, no to nie zobaczymy nic. Dzisiaj. Mówię, tu jest śmieszne, bo jest taka taksówka w stylu Barneya. Ale tylko oryginalna, taka naprawdę zabytkowa, nie? Mm. Tak więc tak to właśnie bywa. Tu z kolei jest siłownia Mania Gym, którą otwieraliśmy z Kononowiczem i z Pudzianem.
Muszę kiedyś, mówię, umówić się z właścicielem, bo on ma taką fajną Wołgę, yy, która jest przerobiona. Znaczy karoseria jest Wołgi czarnej, natomiast cały środek, silnik, całe wnętrze, deska rozdzielcza, fotele, wszystko jest z Mercedesa klasy E. I tam podwójny układ wydechowy, tam silnik taki mocniejszy, chyba ze trzy litry czy coś, więc Wołga jest taka mocno monsterowo stuningowana i śmiga jak kurna po prostu cholera. Może nawet teraz podjadę. Twoja wątroba walczy codziennie, daj jej wsparcie.